Dobry wieczór, Aleksandra Pawlicka. Zapraszam na pytanie dnia, a naszą gościnią jest dzisiaj posłanka Kamila Gasiuk-Pihowicz, Koalicja Obywatelska.
Dobry wieczór Państwu.
Pani posłanko, była pani w Końskich, była pani na debacie, była pani w kuluarach. Jak w kuluarach komentowaliście to, co działo się w Końskich i czy było poczucie triumfu?
Zdecydowanie. Pani redaktor, ja się przypatrywałam tej debacie, przypatrywałam się reakcjom ludzi i ta debata była takim testem na przywództwo, testem na opanowane emocje, odwagę, determinację i niewątpliwie ten test zdał Rafał Trzaskowski.
Pytam o to poczucie, dlatego że w komentarzach nie ma jasnego wskazania na zwycięzcę.
Pani redaktor, tak jak powiedziałam, to był test na przywództwo, opanowane emocje i spokój. Rzeczywiście wśród prób wszczynania tego charakterystycznego dla PiS-u chaosu, jakiejś prowokacji, agresji, hejtu, to właśnie Rafał Trzaskowski był w stanie skupić się na tym, co najważniejsze dla Polek i Polaków, z żelazną konsekwencją odpowiadać na pytania, na najważniejsze dla Polaków tematy, takie jak bezpieczeństwo, opieka zdrowotna, deregulacja, bezpieczeństwo dzieci.
A to, że były dwie debaty i to, że ostatecznie w tej debacie, na którą zaprosił Rafał Trzaskowski, wzięło udział 8 kandydatów, a nie jeden jeszcze kontrkandydat, to go trochę wybiło z rytmu? Jak
Absolutnie nie. To właśnie pokazuje, że Rafał Trzaskowski jest w stanie skupić się na tym, co najważniejsze, niezależnie od okoliczności.
zareagował?
Początkowo pan Nawrocki wzywał do debaty 1 na 1. Rafał na to odpowiedział. Przyjął bezwarunkowo warunki, które były postawione przez telewizje największe, takie jak telewizja publiczna, Polsat czy TVN. Okoliczności się zmieniły, dostosował się do tego, z szacunku do wyborców, z szacunku do partnerów stanął do debaty z wszystkimi kontrkandydatami, którzy się zgłosili, a pan Nawrocki od początku kręcił, mącił, coś mu nie pasowało, w końcu przybył, ale w otoczeniu słabszych kandydatów.
No dobrze. Pani posłanko. Ale jednak premier Donald Tusk nie wiem, czy jest do końca zadowolony z tej debaty, bo napisał po niej, że to był festiwal niemądrych trików i gadżetów. Jednym z tych gadżetów była tęczowa flaga, którą Karol Nawrocki wręczył Rafałowi Trzaskowskiemu, a on ją schował pod pulpit na podłogę. Czy to był błąd, to zachowanie Rafała Trzaskowskiego?
Tak, to tu są dwie kwestie, które warto poruszyć. Po pierwsze, jeżeli chodzi o tęczową flagę i pana Nawrockiego, to myślę, że jest to bardzo symboliczny moment, który pokazuje, jakim właśnie prezydentem mógłby być Nawrocki, a mianowicie człowiekiem, który będzie dzielił na lepszych, gorszych, jednym odbierał prawa, drugim dawał prawa, kogoś będzie brał na celownik.
Ale pytałam o Rafała Trzaskowskiego.
Brał dziennik.
A Rafał Trzaskowski co pokazał? Pokazał, że nie ma tych ludzi. Schował ich pod pulpit, na podłogę.
Pani redaktor, Rafał Trzaskowski, jeżeli chodzi o obronę praw człowieka, obronę mniejszości, wszystkich, praw kobiet, społeczności LGBT, pokazywał swoją odwagę i determinację W czasach, kiedy naprawdę odwaga była w bardzo dużej cenie zarządów PiS-u, kiedy telewizja publiczna była szczujnią wobec mniejszości.
Pani poseł. Musimy postawić kropkę.
On nie musi niczego udowadniać.
Tu stawiamy kropkę, żegnamy widzów TVP1 i zapraszamy na dalszą rozmowę do TVP Info. Ale pytanie, pani posłanko, pytanie brzmiało, czy to był błąd taki, jak patrzycie teraz na tą debatę już po, opadły pierwsze emocje.
Więc tak, odpowiadając, pani redaktor, odpowiadając na to pytanie w jakby kompleksowy sposób.
Czy to się może odbić czkawką Rafałowi Trzaskowskiemu?
Po pierwsze, tak jak powiedziałam, dla mnie ten symbol Nawrockiego z tą flagą LGBT to jest przypomnienie najgorszych czasów szczujni z czasów PiS-u. To jest pokazanie, że PiS praktycznie się nie zmienia i ich kandydat jest dokładnie taki sam. Czyli bierze pewną grupę na celownik i będzie dzielił. Jednym dawał prawa, drugich wykluczał.
Ale
My to widzieliśmy przez wszystkie lata. Brali na
Andrzejowi Dudzie nie zaszkodził atak na osoby LGBT w poprzednich kampanii.
Pani redaktor, to wcale nie jest takie jednoznaczne. I PiS tak robił. Brał na celownik, nie wiem, społeczność LGBT, kobiety, także dziennikarze. Przecież podsłuchiwał nawet dziennikarzy. Brał nauczycieli. Nikt z nas pod rządami Nawrockiego nie mógłby czuć się bezpieczny, bo w końcu później czy wcześniej znalazłby kolejną grupę, którą by zaatakował. Jeżeli chodzi o przebieg tej debaty, to rzeczywiście widać było, że nie wszyscy kandydaci podeszli do niej jednakowo poważnie. Niektórzy pomylili chyba prezydenturę ze stand-upem, z jakimiś pustymi miejscem, gdzie się wykonuje puste gesty.
No dobrze, ale chciałabym skończyć wątek tęczowej flagi. Czy Magdalena Biejat zadała celny cios, podchodząc i prosząc o tę flagę i stawiając ją na swoim pulpicie?
Pani redaktor, ja jeszcze raz powtórzę. Rafał Trzaskowski udowadniał swoją odwagę i to, że stoi po stronie praw człowieka w czasach, w których ta odwaga naprawdę była w cenie.
Ale ja pytałam o Magdalenę Biejat.
I on dzisiaj nie musi...
Podobał się pani ten gest?
Pani redaktor, to był pewien gest, ale ja jeszcze raz powiem, prezydentura to nie są gesty, to nie jest zabawa gadżetami, to nie jest stand-up.
Konkretnie.
Prezydentura to jest rozmowa o najważniejszych kwestiach, to jest rozmowa o najważniejszych sprawach dla Polek i Polaków.
Ale w zasadzie, co by zaszkodziło Rafałowi Trzaskowskiemu, gdyby postawił tę flagę? Albo, jak powiedział, sztab przewidywał, że kandydat PiS-u może wykonać taki gest. To trzeba było może uprzedzająco wykonać inny. Może trzeba było mieć zestaw flag ze sobą i postawić je po prostu u siebie na swoim pulpicie.
Pani redaktor, ja jeszcze raz powtórzę, ja widziałam podczas tej debaty lidera, który mówi o super ważnych sprawach, który właśnie nie daje wejść w jakąś taką wymianę drobnych ciosów, złośliwości, gadżetów czy zabawy konwencją. Naprawdę nie o to chodzi w prezydenturze. W prezydenturze chodzi o to, aby zapewnić Polkom i Polakom bezpieczeństwo.
Dobrze.
I ja nie mam wątpliwości co do tego, że najlepszą osobą, która to zrobi, jest Rafał Trzaskowski to jest doświadczony polityk, który ma olbrzymie kontakty na całym świecie. I dzisiaj właśnie o to chodzi, żeby człowiek, który zna politykę, ma doświadczenie polityczne, a nie dopiero się jej uczy, został prezydentem, bo w trudnych czasach kogoś takiego potrzebujemy.
Pani posłanko, dobrze. Zostawmy flagę. Proszę powiedzieć, czy zgadza się pani z tym, co powiedziała Joanna Senyszyn, która brała udział wczoraj w debacie i powiedziała, że na tej debacie Magdalena Biejat i Szymon Hołownia, czyli osoby, które są waszymi koalicjantami, wbiły Rafałowi Trzaskowskiemu nóż w plecy i właściwie zapisały się do komitetu Karola Nawrockiego.
To są bardzo ostre słowa, pani redaktor. Rzeczywiście sytuacja wygląda tak, że mamy jednego lidera i jest nim niewątpliwie Rafał Trzaskowski. Pokazują to sondaże, które mówią jednoznacznie, że właśnie Rafał Trzaskowski cieszy się bardzo dużym poparciem społecznym i zaufaniem społecznym. Ja nie chcę w żaden sposób komentować i widać było, że Rafał Trzaskowski też nie odpowiadał na ani ataki pana marszałka Hołowni czy pani marszałkini Biejat. To są kandydaci, którzy walczą w tym momencie o pewne miejsce gdzieś tam w tym peletonie wyborczym. Można byłoby powiedzieć, że tonący brzydko się chwyta, ale jeszcze raz powtórzę. Rafał Trzaskowski pokazał klasę, pokazał godność, pokazał skupienie na najważniejszych tematach, nie odpowiadał na zaczepki, nie wszedł w te indywidualne jakieś takie przepychanki, bo w prezydenturze nie o to chodzi, zwłaszcza w tych trudnych czasach, w których jesteśmy.
No dobrze.
On był właśnie dlatego wygranym tej debaty, że umiał pokazać, że się wznosi ponad pewne podziały, że jest człowiekiem, który umie łączyć, a nie dzielić.
Pani posłanko, dobrze, to jeszcze zostańmy na chwilę przy Magdalenie Biejat. W poniedziałek idzie do prezydenta, aby rozmawiać o obniżeniu składki zdrowotnej, czyli to, co koalicja przegłosowała, ale bez głosów Lewicy. To jest trochę pytanie tak, czy gracie jako jeden team, czy jednak gracie każdy tylko na swoją bramkę, chociaż tworzycie koalicję.
Pani redaktor, no jesteśmy w toku, jak rozumiem, kampanii wyborczej i tak jak powiedziałam, są kandydaci, którzy nie zyskują poparcia w sondażach, mogą walczyć o przeskoczenie, nie wiem, swojego kolegi ze strony lewicy. Myślę, że o to walczy w tym momencie pani Biejat, żeby przeskoczyć w sondażach pana Zandberga.
A o co walczy Szymon Hołownia?
Ale ja powiem tak, no, są rzeczy, które są ważne dla Polaków i niewątpliwie po latach pisowskiego nieładu w sferze podatkowej, w sferze obciążeń publicznych, decyzje takie jak obniżenie składki zdrowotnej dla przedsiębiorców są naprawdę dużym oddechem i dużą ręką wyciągniętą w stosunku do tych ludzi, którzy każdego dnia bardzo ciężko pracują i budują polski dobrobyt, bo właśnie bez przedsiębiorców, którzy swoją ciężką pracą...
Obniżenie składki zdrowotnej teraz, na ostatniej prostej kampanii, zostało uznane za Pokazanie przez koalicję, przez Platformę, że spełnia jedną z obietnic wyborczych, jeden ze swoich 100 konkretów, dlatego że innych się nie udało wprowadzić.
Tak. Tak, ale wejście w życie tych zmian... Ale wejście w życie tych zmian gwarantuje wybranie Rafała Trzaskowskiego na prezydenta. Już dzisiaj wiemy, że kandydat ze strony Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli zostałby prezydentem, zawetowałby to rozwiązanie. Więc jeżeli chcemy docenić ciężko pracujących ludzi na nasz dobrobyt, handlowców, sprzedawców, fryzjerki, wszystkich tych, którzy naprawdę ciężko pracują, to trzeba oddać głos na Rafała Trzaskowskiego, który właśnie gwarantuje szacunek wobec tych ludzi.
No dobrze, pani posłanko, to teraz jeszcze kwestia Szymona Hołowni, ponieważ on też był wymieniany jako ten, co wbija nóż Rafałowi Trzaskowskiemu. To był ten jedyny kandydat, który jest dzisiaj częścią koalicji rządzącej, reprezentuje tę siłę, który był również w debacie tej poprzedzającej debatę główną w Końskich, tą, którą zorganizował Karol Nawrocki. Tym samym jakoś legitymizował tamtą taką przedbiegową debatę.
Tak, i trudno
Czy macie o to żal do niego?
mówić tutaj o żalu. Każdy podejmuje decyzję na własne konto, ale pani redaktor, ja bym się wystrzegała tutaj słów media, debata. To, co widzieliśmy przed debatą, która była zorganizowana pomiędzy wszystkimi kandydatami, którzy chcieli w niej wziąć udział, pokazywała jednoznacznie, że mamy do czynienia z pisowskimi propagandystami, a nie dziennikarzami, że mamy do czynienia z paramedium. Widzieliśmy też gorszące sceny takie, gdzie właśnie ci pisowscy propagandyści podający się za dziennikarzy po prostu szturmowali drzwi wejściowe, wyrywali klamki. Widzieliśmy nieprawdopodobną wręcz agresję z ich strony. Widzieliśmy też atak rzeczniczki pana Karola Nawrockiego na posłankę Agnieszkę Pomaską. Widzieliśmy dzisiaj kolejne sceny, które są także bardzo niebezpieczne, a mianowicie w Bolesławcu, gdzie od razu udał się Rafał Trzaskowski, doszło do incydentu z udziałem starszego człowieka, który już nie rozmawiał, nie dyskutował, ale
Rafał Trzaskowski będzie miał ochronę w tej kampanii?
groził użyciem po prostu gazu. To nie jest debata, to są już przestępstwa.
Czy Rafał Trzaskowski, ja rozumiem, a czy Rafał Trzaskowski będzie miał ochronę?
W tym momencie już w jakimś stopniu korzysta w takich ekstremalnych sytuacjach ze wsparcia, ale wie pani, to co najbardziej mnie w tym wszystkim jakby w tych przytoczonych sytuacjach niepokoi, to to, że Polska znajduje się naprawdę w trudnym momencie. Mamy za naszą wschodnią granicą krwawy konflikt. Giną dzieci. Przed chwileczką mieliśmy dosłownie przecież sceny i obrazy.
No tak, pani posłanko.
I to jest naprawdę bardzo wielka odpowiedzialność, aby dzisiaj każdy sztab zadbał o to, aby nie dochodziło do takich wydarzeń. I ja oczekuję od sztabu pana Karola Nawrockiego, aby w sposób zdecydowany odciął się od tego typu incydentów. Ja rozumiem, że pan Karol Nawrocki przegrał debatę.
No dobrze.
Rozumiem, że wywołuje to wściekłość, także wśród jego ludzi, którzy go popierają. Ale właśnie odpowiedzialność za Polskę, odpowiedzialność za poziom debaty powoduje, że należy takie rzeczy jednoznacznie potępiać.
Pani posłanko, ja teraz chciałam zapytać panią,
A tego głosu mi brakuje ze strony sztabu chociażby pana Karola Nawrockiego.
akty przemocy tak trzeba potępiać. Natomiast pytanie, po co tak naprawdę była ta debata zorganizowana, bo jest też taki głos, który mówi o tym, że miało to być konfrontacja z Karolem Nawrockim, no bo tak zostało to ustawione. Karol Nawrocki wezwał na pojedynek Rafała Trzaskowskiego, on odpowiedział, ale chodziło o podpompowanie trochę tego kandydata Prawa i Sprawiedliwości, żeby jakby zmniejszyć szansę Sławomira Mentzena. To miało być, pokazujemy, to jest mój kontrkandydat, z nim będę rywalizował. I nagle wbija się cały peleton planktonu, czy też trzeciej kategorii, jeżeli chodzi o sondażowe wyniki polityków.
Nie mylić z trzecią drogą. Pani redaktor, ja powiem tak. Pan Nawrocki bodajże od marca próbował wywołać właśnie tą debatę jeden na jeden z Rafałem Trzaskowskim. Rafał Trzaskowski na to przystał, stanął z otwartą przyłbicą na ubitej ziemi. Tak jak powiedziałam, największe telewizje się dogadały. Rafał Trzaskowski przyjął te warunki bez żadnej dyskusji. To, że pan Nawrocki zaczął kręcić, widać było, że się boi tego starcia jeden na jeden. Nie odpowiadały mu media, nie odpowiadało mu to, nie odpowiadało mu tamto. No, wprowadzał taki charakterystyczny dla PiSu chaos. No, doprowadziło do tego, że rzeczywiście ta debata wyglądała inaczej. No, przyszedł pan Nawrocki już przy wsparciu innych kandydatów, bojąc się właśnie tego starcia jeden na jeden, a Rafał Trzaskowski ustał, pokazał się właśnie jako lider, spokojny, stonowany, z szacunkiem do wszystkich i co ważne, skupiony na najważniejszych dla Polaków sprawach: bezpieczeństwie, gospodarce, opiece zdrowotnej.
A dzisiaj żałujecie tej debaty, że w ogóle była taka inicjatywa? Pani posłanko, a czy dzisiaj, jak oceniacie tą debatę, jak już troszkę ten kurz opadł, warto było ją organizować?
Zdecydowanie. To pokazało, kto jest liderem, kto ma siłę, kto ma w sobie determinację, kto ma odwagę, kto ma szacunek i kto umie wzbić się ponad jakieś małostkowe uszczypliwości.
To pojawiły się już pytania.
To była trudna debata. Siedmioro osób na jednego, tak? Ale tak jak powiedziałam, Rafał ustał, pokazał, że umie dla Polski, dla Polaków skupić się na tym, co najważniejsze.
Że jest kandydatem, który łączy, a nie dzieli, który nie wdaje się w pyskówki, nie odpowiada na drobne złośliwości, tylko koncentruje się na tym, co najważniejsze.
Pytając o to, czy się opłaciło tę debatę organizować, pytam także o same finanse. Kto zapłaci za tę debatę? I czy to są duże koszty?
Pani redaktor, to są już szczegółowe pytania do sztabu i myślę, że warto je kierować, bo zawsze transparentność była naszą mocną stroną.
Pani posłanko, dzisiaj jest jeszcze inne wydarzenie. Ulicami stolicy przeszedł marsz zorganizowany przez prawą stronę. Marsz Tysiąclecia Królestwa Polskiego i 500-lecia Hołdu Pruskiego. Szedł w nim kandydat na prezydenta Karol Nawrocki. Towarzyszyli mu między innymi Jarosław Kaczyński i Przemysław Czarnek. Jaka jest rola Przemysława Czarnka w tej kampanii?
Chyba niespełnione marzenie o prezydenturze i całe szczęście. Ale rzeczywiście jest tak, że marsze już chyba weszły na stałe do takiego kanonu działań politycznych. Ja doskonale pamiętam chociażby Marsz Miliona Serc, emocje i tą wielką mobilizację i wsparcie, jakie otrzymaliśmy od obywateli i obywatelek, które potem przełożyły się przecież na zwycięstwo 15 października. My taki marsz dla patriotów organizujemy 25 maja i organizujemy go także dlatego, że marsze mają olbrzymią moc mobilizacyjną dla wyborców. A wynik tych wyborów, pani redaktor, jest absolutnie nieprzesądzony. Jestem przekonana o tym, że w drugiej turze zwycięstwo będzie tak naprawdę na żyletki. Dlatego tak ważne będzie uczestnictwo wszystkich ludzi, którzy chcą spokojnej, demokratycznej i bezpiecznej Polski w marszu, który odbędzie się 25 maja i na który wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Będzie milion uczestników? Tak liczycie na tyle?
Pani redaktor, będziemy mobilizować wszystkich. Ja zresztą powiem wprost, w tym momencie jeżdżę po całej Polsce z akcją Obywatele Naprzód. Rozmawiam z ludźmi, których spotykamy wszędzie, na ulicach, na targowiskach, na bazarach, nie tylko na wiecach, gdzie spotyka się zwolenników.
A rozmawiacie też z Magdaleną Biejat i z Szymonem Hołownią?
I chcę powiedzieć bardzo, tylko jedną rzecz. Tak, także z ich wyborcami.
Żeby stanęli koło Rafała Trzaskowskiego?
Także z ich wyborcami rozmawiamy i chcę powiedzieć jedną rzecz, że ludzie naprawdę w tym momencie potrzebują bezpieczeństwa i stabilności i nie podoba im się ta agresja, którą jest przykrywana niekompetencja przez pana Nawrockiego. Dlatego zapraszamy wszystkich na ten marsz, oczywiście także panią Biejat i pana Hołownię, jeżeli tylko zechcą stanąć po tej stronie demokratycznej, odpowiedzialnej, dbającej o bezpieczeństwo Polski. To jest marsz wszystkich patriotów.
No ale wczoraj Szymon Hołownia raczej smagał swój własny rząd. Mówił na przykład, że nie ma wszystkich ustaw naprawczych w Sejmie dotyczących wymiaru sprawiedliwości, więc na rynków końskich.
Pani redaktor, jako była szefowa Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, Z całą stanowczością powiem tak. Ustawy naprawiające wymiar sprawiedliwości, odbudowujące niezależność Trybunału Konstytucyjnego i KRS-u to były pierwsze pakiety kompleksowych ustaw, które przeszły przez polski Sejm, a zostały zablokowane nie przez kogo innego, jak przez prezydenta Andrzeja Dudę. I tak wygląda w tym momencie rzeczywistość. To właśnie ten obszar był jako pierwszy przygotowany do reformy, przeszedł przez polski Sejm, ale został zawetowany przez tych, którzy się boją odpowiedzialności za łamanie prawa.
No tak, ale ustaw dotyczących neo-KRS-u ciągle nie ma, ciągle leżą na biurku u pana ministra Adama Bodnara i czekają na wybór.
Ale to są kolejne etapy reformy, ale pierwsze przygotowujące i odbudowujące skład zgodny z konstytucją i niezależność tej instytucji przeszły przez polski parlament. To, o czym mówi pani redaktor, to są ustawy, które są następnym krokiem, mówiące o tym, co zrobić z tymi wszystkimi neosędziami, którzy pokusili się o szybkie awanse przed niekonstytucyjnym organem, jakim jest neo-KRS.
Pani posłanko, powiedziała pani o marszu 25 maja, który początkowo miał być 11 maja, ale to już zostawmy.
Tak, ale dla nas jest ważne, aby mobilizować się przed tym najtrudniejszym etapem tych wyborów, czyli przed drugą turą.
Natomiast
Naprawdę potrzebujemy pełnej mobilizacji.
jak rozumiem, odpowiedzią na dzisiejszy marsz ma być to, co będzie się działo tydzień po świętach, czyli całe uroczystości, które organizuje strona rządowa, których patronat objął Donald Tusk, dotyczące właśnie tego tysiąclecia Królestwa Polskiego. Tylko czy wiecie o tym, że następnego dnia w ramach tych samych uroczystości będzie szedł Chrobry w Marszu Narodowym Życia?
Pani redaktor, jest pewna koincydencja zdarzeń. Nie wiem, czy należy im, że tak powiem, stawiać pomiędzy nimi znak równości. Tak jak powiedziałam, dla nas najważniejszym wydarzeniem w tej kampanii wyborczej będzie marsz, który odbędzie się 25 maja i na który naprawdę bardzo serdecznie zapraszam, bo szalą tych wyborów jest nasze bezpieczeństwo.
Ale nie odpowiedziała mi pani, czy będzie milion.
Pani redaktor, ja stawiam sobie taki cel, aby właśnie ten marsz pokazał, jakim liderem jest Rafał Trzaskowski, bo niewątpliwie umiejętność mobilizowania ludzi w bardzo trudnym czasie, budowania jedności, umiejętność budowania tej jedności narodowej w trudnych, niespokojnych geopolitycznie czasach jest czynnikiem nie do przecenienia.
Czy chcecie, żeby taki sobie stawiacie cel?
I ja mam pełne przekonanie, że Rafał jest właśnie takim człowiekiem, który umie pociągnąć za sobą miliony. I liczę na dużo poczucie odpowiedzialności i pełną mobilizację naszych wyborców, którzy będą wiedzieli, że z jednej strony jest bezpieczeństwo, z drugiej strony jest ryzyko, zagrożenie, z jednej strony jest Zachód, z drugiej strony Wschód, z jednej strony stabilna gospodarka, a z drugiej strony pisowski chaos.
I tu stawiamy kropkę, to zweryfikuje pierwsza i druga tura wyborów, a być może również, jeżeli chodzi o wyborców Koalicji Obywatelskiej, marsz 25 maja.
Zdecydowanie.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Naszą gościnią była posłanka Kamila Gasiuk-Pihowicz.
Dziękuję bardzo za rozmowę.